Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Adrian. Jestem tutaj w ciężarówce u Konrada.
Siemano.
E, Konrad, firma Kosmet, tutaj będzie teraz mi robiła drogę. Dogadałem się, tutaj pobliska, fajna, zaprzyjaźniona firma. Z rozbiórek będziecie przywozić nam gruz. Teraz szlakę akurat z piekarni przywiózł mi.
Tak jest. Jeden drugiemu musi pomagać.
No właśnie. Więc zaraz zobaczycie, jak to wszystko przebiega. Jedna wywrotka szlaki już jest, teraz druga. To jest burzowy z ulicy wszystko idzie, nie? I powinni oni to czyścić, sołtys, tylko że nie wiem, zawsze mówię, że później, później, no to ja już we własnym zakresie chciałem go wyczyścić, nie?
No.
Że on był. Bo mi tą droga, żeby wyschła trochę bardziej, no.
Poszerzył drogę.
Bo ta droga będzie poszerzana, a widzisz, jak to mokro jest wszystko.
Siadę.
E, byś ty musiał aż tutaj wjeżdżać, cofać i po kolei, nie? Bo tutaj nigdzie nie obrócisz się i cofać i wysypywać po kolei kubkę, nie? Przejechał po tym?
O, bokiem. Dobrze, że bokiem, a jakby najechał.
No ja ci pomogę, co?
Kurwa, jakie to ciężkie. Dobra. Wyżej, o. Rafał. Wepchaj do środka, tylko górę.
O, pójdzie.
O. Jakbyś zerwał.
A w środku nic nie było?
Nie wiem. Poczekaj. Ale fajnie, ładnie.
Ładnie, no.
Myślałem, że będzie gorzej.
Dzień dobry, dzień dobry ponownie! Chyba to będzie doklejony odcinek, bo nie będę odcinka robił ponownego z remontu drogi. Dzisiaj firma Kosmet przyjechała i równa drogę, troszeczkę malutkie nieporozumienie przy, wyszło, bo ym, za dużo tego gruzu raz przy razie było, ale mówi Konrad, że to nie ma problemu, wszystko da radę zrobić, więc troszeczkę koparką teraz rozgarnia, idę mu tam pomóc. Jadę po łyżkę. Co mi tutaj znowu jakieś kontrolki się świecą? <laughs> Trzeba będzie zakleić, kurde, taśmą. Najszybszy sposób usuwania błędów.
Nie wiem. Zgasimy go jeszcze raz, zapalimy. Czasem tak, o, już tam ładnie. Konrad wziął jakiegoś też pracownika, tam pomaga mu. No kurde, <clears throat> chcemy tą drogę poszerzyć, sami wiecie. I już trochę osób wiedziało, no po co drogę poszerzają. Albo ciągnik, albo kombajn kupują, nie? No i kurde, <laughs> zresetowany błąd, nic się nie świeci. No, bardzo dobra robota. Zgasić, zapalić i można jechać dalej. Zaczepimy łyżeczkę, łyżeczkę budowlaną i elegancko pomożemy tam Konradowi. Ja wiem, czemu te kontrolki się palą, bo tata cały ciągnik mył karcherem. A nie powinien tak kurde myć tam w ty, tych wiązkach i później to takie jest. Gdzieś tam ucieka to napięcie. Kurde, no co tu się dzieje? O. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo no, nie wiem, czy będzie zły, czy nie będzie zły, że robota podwójna jest, no ale troszeczkę nieporozumienia wyszło, naprawdę. Przepraszam, trochę zamieszanie. To elegancko ta droga będzie. Poszerzę ją. Jak ty... Siema!
Nie ma. Co to za mina?
Co, jesteś zdenerwowany?
Czemu?
No i że kurde, takie nieporozumienie wyszło.
Co?
No, trochę tam widzisz, jak to jest. Trzy wersje były, nie?
No.
Ojciec mówi raz przy razie i ja poszłem. A on nawet nie powiedział mi, że na trzy kubki raz przy razie mam dawać. No to widzisz, jak to wyszło. Ale kurde, fajna droga będzie. Jak Marek tu przyjdzie, to chyba będzie zadowolony.
No coś mi się tak wydaje, bo to nie ma, wiesz, to nie ma żadnego wpływu na to, że to leży czy coś, bo to trzeba po prostu rozgarnąć i będzie bajka. Tym, że...
No, co, ty coś ci pomóc John Deere'em?
A co?
Nie wiem, myślałem, że ci będę boki podgarniał, ale kurde, widzę. Jedynie mogę ci tutaj tak podgarniać.
Żebyś tam, wiesz, się nie utopił zaraz, nie?
O, to łąka jest.
Ja ci powiem, Adrian, że jak tu już skończymy wszystko, nie?
No.
To możemy tam sobie wozić, bo ja robię tak, jak on mi mówił. Bo tak twój tata mi tłumaczył, że tak jak właśnie tutaj droga idzie, to nie później nie ten pasek, ten pasek to później usypiemy, wiesz, co tam idzie do drogi, ale ten bok będziemy usypywać z tego grubego, nie?
No, no, no. No. No.
Co jest, nie? I będziemy dosypywać cały czas, bo ona ma być poszerzona, nie?
No.
Tak jak tutaj zrobiliśmy ten pasek.
Tu fajnie, no.
Bo później koparka przyjdzie ta duża gąsienicowa, jak będziemy te rowy robić, jak będziesz chciał, to się to ubije i będzie można jeszcze zasypać od góry czymś, nie?
No. No elegancko. I co, będziecie jeszcze tego gruzu dzisiaj wozić?
No. Może, nie wiem, no zależy ile mi tu zejdzie czasu, nie?
No.
No.
Jak chcesz, to możesz najwyżej te grube takie podbierać, ten, nie? I wozić tam na początek, bo ja tak robię, ja wożę, ja sobie wybieram łyżkę tego yy, tutaj, sypię na drogę te czyste, Artur tam przebiera te duże na bok, odrzuca, a ja te duże wtedy stąd łapię i wożę, więc...
No. No, no. Elegancko, kurde, no.
No.
Pójdę takiego drobnego, takiego rzucić jeszcze na górę.
Ja to później jeszcze wyrównam, nie?
No.
Ale mówię ci, jak przyjdzie koparka ta gąsienicowa, to tu zrobiłyśmy jak na stole, nie?
Mhm.
A tam nie ma się co przejmować, bo dzisiaj ogarniemy.
I później szlakę jeszcze i... I będzie dobre, nie?
No. Tam jak będziesz chciał...
To ja się nie wypłacę, kurde.
Prze...
<laughs>
Tam na ziemniaki się jeszcze wiszę.
No tam ile? Trochę. Ale co, ten zmielony, tak?
No, ten taki ładny, nie? To już tam wiesz, bo Diego dużo nie pójdzie, to tam będziemy mogli ogarnąć, nie?
Mhm. <clears throat> Ogólnie później, później na górę tak fajnie będzie tak rzucić, nie?
No, wysypać, nie?
Taką, no.
To i tak siada przecież.
I cztery metry rzuci, nie? cztery metry to jest, jest już droga.
No a jak? Lepiej.
Elegancko, kurde. Tak jak powinno być.
Teraz będziecie się mogli trzypekiem i sześćdziesiątką mijać.
Tata mnie wierzył, że... Ja myślałem, że też tak nie będzie, nie? Ale ładnie to zrobiłeś na razie. Mi się podoba. Już można przejechać chociaż.
No. A co myśleliście, że będzie lipa, że będą, że będą wystawać te...
Bo on już... No kur... On mówi, że metr będę po drabinie wjeżdżał na tą drogę. Awanturę mnie narobił, chłopie, to... Markiem to wiesz jak to jest.
Co, on nie wiedział, że my sobie tak poradzimy?
No, nie.
Te grube mogliśmy tam od razu wozić.
No. No.
Wysypać tam na ten bok, nie?
Tak, na boki.
Tylko że ja bym musiał wtedy, ja bym miał ciężko wykiprować na bok, nie?
No, nie wykypro.
Bo ja, bo ja, no, no,
Przyczepą jedynie ja bym musiał podjeżdżać i wtedy na bok ciągle. O, może tak się zrobić. Ja dzisiaj przyczepę wezmę, tą mniejszą.
no.
Jak będziesz chciał, to będę jeździł tą mniejszą i by tutaj wysypywał.
Możemy tak robić, no. Wtedy nie będę musiał ciężko, bo ja dzisiaj sam jestem, nie?
No dobra. <clears throat> No to dobra, to ja, ja dzisiaj ci pomogę i będę przyczepą woził. Szybko. No.
Nie ma problemu, no to zadziałamy.
Bo tu było tego gruzu nasz nawalone, a teraz jest elegancko. Tu jeszcze to przecież wszystko będzie wyrównane. To jest na razie tak wstępnie, żeby rozgarnąć. Jak sami widzicie, ta droga, ona nawet chyba trzech metrów nie ma. I tutaj kombajnem, no strach jechać. No jakby popadało, nie? Zobaczcie tutaj już. Ona się zapada. W tym miejscu to ona się zapadła całkiem. <clears throat> Jeszcze tak średnio to wygląda, jakby, jak widzicie. Ale liczy się efekt końcowy, ja wam zawsze powtarzam. Jakie tu bagno. Ja pierdziela, wyobrażacie sobie, że ja, ja te pole uprawiałem? Aha, ja tu się więcej zakopię niż to warte jest. Nie, wyjeżdżam stąd, tu będę brał, bo kurde <clears throat> takie trochę bagno jest.
Jedziemy po przyczepę. Będziemy gruz zwozić. Ja będę kiprował tutaj. Ona jest taka najbardziej twarda do tych właśnie gruzy, kamienie. To tą się nie boimy, bo ona jest taka najbardziej twarda, ta przyczepa. O, chyba dobrze będzie. Rozszczepimy ją. Światełka. Opa! Dawaj, dawaj! Musisz wejść. Idealnie. I podłączymy hydraulikę do kiprowania. Dobra. Prima sort, ale ładnie. Będzie teraz przejazd. Kurde, ale problem jest, żeby tutaj <laughs> zawrócić. Muszę aż tam jechać sto, ponad dwieście metrów dalej, żeby zawrócić. Kurde, problem jest tu trochę. Bo tu wszędzie jest posiane. On mi pewnie tutaj zrobi zaraz miejsce jakieś. Tak?
Tam na tą burtę możesz sypać. Nie bój. No, tam z tyłu. Nie wiem, czy zamykać, czy nie zamykać. O, to jest pytanie. Jadę, bo już kurde jest napakowane na nią. Wystarczy jej. No i tak sobie powoli będziemy działać, kurde, do, do wieczora pewnie to zajdzie. Zanim ja tymi taczkami tirem, to kurde on tam chyba koło dwudziestu ton ładował na tego tira. A ja tymi taczkami to wiecie jak to jest, co to jest tutaj. Powinniśmy dać radę chyba, co? Dobra, idziemy otworzyć burtę. O Jezus, jakie tutaj doły. Kurde, molek. Nie jest napięta? Dobra. Kurde, ciągnikiem to zawrócę. Łe. Zawrócę. Jak wam się podoba ta akcja, co? Ja myślę, że będę tutaj pomagał Konradowi i widzimy się za moment, bo przecież nie będę wam nagrywał cały czas przejazdy. Zobaczyliście, jak to będzie wyglądało. I będziemy tak działać. Jest godzina jedenasta, powoli tutaj sobie działamy.
Nie będzie tragedii chyba, co? Szybko obróciłem? <laughs> Moment, nie? Na łące zawróciłem. Na łące będę zawracał.
Dał radę?
Dało radę. Pusta to pójdzie, nie? Pójdź z tą łąką, Marka, będzie kosił. No i powoli sobie działamy. Konrad ładuje, już chyba dziesiąta taczka nasza. Fajnie to wygląda, później na wieczór, jak tutaj ogarniemy, ten gruz zwieziemy, to go rozplantuję, wiecie o co chodzi, nie? Tam pewnie będziecie pisać, że takie duże kawały są. Tam jest tak łąka podmokła, że on tylko łyżką e, wciśnie od razu do ziemi ten gruz. Oczywiście trochę źle robimy tą drogę, wiecie o co chodzi, nie? Trochę źle, bo trzeba by było najpierw wybrać, wykorytować, a później dopiero można było gruz sypać. Ale tam już gruz był kiedyś sypany, więc to już się nie opłaca robić. My mamy zadanie, powolutku będziemy działać. Więc co, widzimy się za jakiś czas.